Sensacje trzydziestolecia Radia zet.
trzydzieste urodziny Radia zet to zobowiązuje, mamy co wspominać. Dzisiaj jesteśmy w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim. W dziewięćdziesiątym trzecim roku po raz pierwszy zagrała Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. W tym samym roku rozpoczęła nadawanie Polonia jeden, telewizja, która pokazała nam MacGyvera. W maju Polska zremisowała z Anglią jeden do jednego w Chorzowie w meczu eliminacyjnym do Mistrzostw Świata. W kinach wycieramy łzy przy uprowadzeniu Agaty.
Tak, to ja.
A dziewięćdziesiąty trzeci rok to także rok Billa Clintona. Rozpoczął wtedy swoją prezydenturę. Swoje audycje prowadzą w Radiu zet między innymi Edyta Wojtczak, Jacek Fedorowicz, Alicja Resich-Modlińska czy Szymon Majewski. A cała Polska ogląda Dynastię.
Dynastia. Odcinek dwudziesty.
I Szymon Majewski, który tak jak cała Polska ogląda Dynastię i na żywo komentuje ją w radiu.
W rolach głównych John Forsythe.
Ulice były wtedy puste, jak przy Izaurze. W weekendowe wieczory słuchacze grają w okręty. Rekordy popularności w Radiu zet bił w dziewięćdziesiątym trzecim roku konkurs Tajemnicza Budka, gdzie prowadzący dzwonili do budek telefonicznych w Warszawie. Kto odebrał i krzyknął Radio zet i już, wygrywał nagrody. Na listach przebojów mieliśmy między innymi Demono, Tasmin Archer czy Chłopców z Placu Broni i przebój Kocham Cię. Jaki był wasz rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty trzeci? Tworzymy archiwum wspólne. Czekam na was pod Marcin małpa radio zet kropka p l.
Sensacje trzydziestolecia Radia zet.
Radio zet i już.